Któż może nas odłączyć od miłości Chrystusowej? Drodzy bracia i siostry, jakże wymownie brzmią te słowa apostoła narodów na ziemi podlaskiej, która wydała nieustraszonych świadków Chrystusowej Ewangelii. Lud tej ziemi przez wieki dał niezliczone dowody wiary w Chrystusa i przywiązania do Jego Kościoła, zwłaszcza w obliczu wielorakich doświadczeń i krwawych prześladowań oraz ciężkich prób dziejowych. Pozdrawiam wszystkich zgromadzonych na tej mszy świętej, cały lud Boży Podlasia wraz z jego pasterzem, biskupem Janem Wiktorem, biskupami seniorami Janem i Wacławem oraz biskupem pomocniczym Henrykiem. Raduję się z obecności kardynałów i biskupów z Białorusi, Kazachstanu, Rosji, Ukrainy. Pozdrawiam z całego serca kardynała Kazimierza Świątka z Mińska. Witam biskupów obrządku bizantyjsko-ukraińskiego z Polski i z Ukrainy. Metropolitę warszawsko-przemyskiego Jana Martyniaka, biskupa nominata wrocławsko-gdańskiego Włodzimierza Juszczaka oraz biskupa Lubomyra Huzara z Lwowa z biskupami Ukrainy, a także przybyłych z nimi pielgrzymów. Pozdrawiam kapłanów, osoby konsekrowane, alumnów Siedleckiego Seminarium Duchownego, Jak również przedstawicieli ruchów katolickich, stowarzyszeń modlitewnych i apostolskich. Pozdrawiam pielgrzymów z różnych stron Polski, a także z krajów ościennych, Białorusi, Litwy, Ukrainy i Rosji. Odżywają w moim sercu w tej chwili wspomnienia wcześniejszych spotkań z Kościołem w Siedlcach, zwłaszcza podczas obchodów tysiąclecia Chrztu Polski w roku 1966 oraz jubileuszu 150-lecia diecezji, kiedy dane mi było sprawować Eucharystię w sapieżyńskim Kodniu u stóp Matki Bożej Królowej Podlasia. Z radością dzisiaj staję wśród Was i składam dzięki Opatrzności Bożej, że mogę oddać cześć czcigodnym relikwiom męczenników podlaskich. Na nich w szczególny sposób spełniły się słowa świętego Pawła. Ani śmierć, ani życie, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Te słowa wypowiedział Chrystus w przededniu swojej męki i śmierci. Są one poniekąd Jego testamentem. Od 2000 lat Kościół idzie przez dzieje z tym testamentem, z tą modlitwą o jedność. Są jednak pewne okresy dziejów, w których ta modlitwa staje się szczególnie aktualna.
Żyjemy właśnie w takim okresie. O ile bowiem pierwsze tysiąclecie dziejów Kościoła zasadniczo naznaczone było jednością, to od początku drugiego tysiąclecia przyszły podziały, naprzód na wschodzie, później na zachodzie. Od prawie 10 wieków chrześcijaństwo żyje podzielone. Znalazło i znajduje to swój wyraz w Kościele, który od milenium spełnia swe posłannictwo na ziemiach polskich. W okresie I Rzeczypospolitej rozległe ziemie polsko-litewsko-ruskie były terenem, na którym obie tradycje, zachodnia i wschodnia, istniały wspólnie. Stopniowo ujawniały się na tych ziemiach skutki podziału, który, jak wiadomo, zaistniał między Rzymem a Bizancjum w połowie XI wieku. Stopniowo też dojrzewało zrozumienie potrzeby odbudowania jedności, zwłaszcza po Soborze Florenckim w XV wieku. Rok 1596 związany jest z historycznym wydarzeniem Unii Brzeskiej. Od tego czasu na ziemiach I Rzeczypospolitej, szczególnie na ziemiach wschodnich, powiększała się liczba diecezji i parafii Kościoła grekokatolickiego. Zachowując tradycję wschodnią w zakresie liturgii, dyscypliny, języka, równocześnie chrześcijanie ci pozostawali w jedności ze Stolicą Apostolską. Diecezja siedlecka, w której dziś się spotykamy, a zwłaszcza miejscowość Pratulin, pozostaje miejscem szczególnego świadectwa tego historycznego procesu. Tutaj bowiem ponieśli śmierć męczeńską wyznawcy Chrystusa należący do Kościoła Wschodniego, grecko-katolickiego, błogosławiony Wincenty Lewoniuk i jego 12 towarzyszy.
Przed 3 laty, podczas ich beatyfikacji na placu Świętego Piotra w Rzymie, powiedziałem, iż dali świadectwo niezłomnej wierności Panu winnicy. Męczennicy z Pratulina bronili Kościoła, który jest winnicą Pana. Oni tej winnicy pozostali wierni aż do końca i nie ulegli naciskom ówczesnego świata, który ich za to znienawidził. W świecie, w którym żyli, z odwagą starali się prawdą i dobrem zwyciężyć szerzące się zło, a miłością chcieli pokonywać szalejącą nienawiść. Tak jak Chrystus, który za nich w ofierze oddał samego siebie, by byli uświęceni w prawdzie, tak też oni za wierność prawdzie Chrystusowej i w obronie jedności Kościoła złożyli swoje życie. Ci prości ludzie, ojcowie rodzin, w krytycznym momencie woleli ponieść śmierć, aniżeli ulec naciskom niezgodnym z ich sumieniem. Jak słodko jest umierać za wiarę, były to ostatnie ich słowa. Dziękujemy, dziękujemy im za to niezwykłe świadectwo, które stało się dziedzictwem całego Kościoła w Polsce na zbliżające się trzecie tysiąclecie. Oni dali swój wielki wkład w budowę jedności. Chrystusowe wołanie do Ojca: zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno, oni wypełnili do końca poprzez wielkoduszną ofiarę z własnego życia. Swoją śmiercią potwierdzili oddanie Chrystusowi w Kościele katolickim tradycji wschodniej. Taki sam duch ożywiał rzesze wiernych obrządku bizantyńsko-ukraińskiego, biskupów, kapłanów i świeckich, którzy w ciągu 45 lat prześladowań na swojej ojczystej ziemi dochowali wierności Chrystusowi, zachowując swoją kościelną tożsamość.
W tym świadectwie wierność Chrystusowi splata się z wiernością Kościołowi i staje się służbą jedności. Jak Ty, Ojcze, mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. Dzisiaj może bardziej niż w innym czasie trzeba autentycznego świadectwa wiary, ukazanego życiem świeckich uczniów Chrystusa, niewiast i mężczyzn, młodych i starszych. Potrzeba zdecydowanego świadectwa wierności Kościołowi i odpowiedzialności za Kościół, który przez 20 wieków niesie wszystkim ludom i narodom zbawienie i głosi niezmienną naukę Ewangelii. Ludzkość stoi w obliczu rozmaitych trudności, problemów, gwałtownych zmian. Przeżywa niejednokrotnie dramatyczne wstrząsy i rozdarcia. W tym świecie wielu ludzi, zwłaszcza ludzi młodych, doświadcza zagubienia. Niektórzy padają ofiarą sekt i religijnych wypaczeń, czy też manipulowania prawdą. Inni ulegają różnym formom zniewolenia. Upowszechniają się postawy egoizmu, niesprawiedliwości i braku wrażliwości na potrzeby innych ludzi. Wobec tych i wielu innych wyzwań współczesności staje Kościół. Chce skutecznie nieść ludziom pomoc i dlatego potrzebuje zaangażowania świeckich, wiernych świeckich, którzy pod kierunkiem swoich pasterzy będą czynnie uczestniczyć w jego zbawczej misji. Drodzy bracia i siostry, przez Chrzest Święty zostaliście włączeni w Chrystusa. Tworzycie Kościół, Jego ciało mistyczne.
Przez was chce działać Chrystus mocą swego Ducha. On przez was pragnie nieść ubogim dobrą nowinę, więźniom głosić wolność, a niewidomym przejrzenie, jak czytałem proroka. Przez was pragnie uciśnionych odsyłać wolnymi i opowiadać rok łaski od Pana. Jako ludzie świeccy, wierni swojej tożsamości, żyjąc w świecie czynnie i skutecznie, możecie ten świat przekształcać w duchu Ewangelii. Bądźcie solą, która daje chrześcijański smak życiu. Bądźcie światłem, które świeci w mrokach obojętności i egoizmu. Z radością stwierdzam, że w Polsce rozwija się żywo akcja katolicka, różnego rodzaju organizacje, stowarzyszenia i ruchy katolickie, a wśród nich ruchy młodzieżowe z Katolickim Stowarzyszeniem Młodzieży i ruchem Światło Życie na czele. I wzajemnie. Jest to nowy posiew, nowy powiew Ducha Świętego w naszej Ojczyźnie. I za to niech będą dzięki Panu Bogu. Bądźcie wierni waszemu chrześcijańskiemu powołaniu, bądźcie wierni Bogu i Chrystusowi żyjącemu w Kościele.
Dzisiaj oddajemy cześć relikwiom męczenników podlaskich i czcimy krzyż pratuliński, który był niemym świadkiem ich heroicznej wierności. Ten krzyż, który trzymali w swoich rękach, nosili też głęboko w swoich sercach, jako znak miłości Ojca i jedności Kościoła. Krzyż dał im siłę do zaświadczenia o Chrystusie i Kościele. Sprawdziły się na nich Pawłowe słowa z dzisiejszej liturgii: jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Przez swoją śmierć zostali w sposób szczególny włączeni w wielkie dziedzictwo wiary, począwszy od świętego Wojciecha, świętego Stanisława i świętego Jozafata Koncewicza, patrona Rusi, aż po nasze czasy. Niezliczona jest liczba tych, którzy na polskiej ziemi, a raczej na ziemiach pierwszej Rzeczypospolitej, rozległych ziemiach polsko-litewsko-ruskich, cierpieli dla Chrystusowego krzyża i ponosili dla Niego największe ofiary. Niejednokrotnie w swojej historii nasz naród musiał bronić swojej wiary i znosić ucisk i prześladowanie za wierność Kościołowi. Zwłaszcza długi okres powojenny zapisał się jako czas szczególnie dotkliwej walki z Kościołem prowadzonej przez totalitarny system. Zabraniano wówczas nauki religii, utrudniano publiczne wyznawanie wiary, także budowę świątyń i kaplic. Jakże wiele ofiar trzeba było wówczas ponieść, jakże wiele odwagi <clears throat> kosztowało zachowanie chrześcijańskiej tożsamości.
Nie zdołano jednak usunąć krzyża, tego znaku wiary i miłości z życia osobistego i społecznego, bo głęboko wrósł on w glebę serc i sumień, stając się dla narodu i Kościoła źródłem siły i znakiem jedności między ludźmi. Nowa ewangelizacja potrzebuje prawdziwych świadków wiary, ludzi zakorzenionych w krzyżu Chrystusa i gotowych dla Niego ponosić ofiary. Prawdziwe bowiem świadectwo o życiodajnej mocy krzyża daje ten, kto w Jego imię pokonuje w sobie grzech, egoizm i wszelkie zło i pragnie naśladować miłość Chrystusa aż do końca. Trzeba, aby tak jak w przeszłości krzyż był nadal obecny w naszym życiu jako wyraźny drogowskaz w działaniu i światło rozjaśniające całe nasze życie. Niech krzyż, który swoimi ramionami łączy niebo z ziemią i ludzi pomiędzy sobą, rozrasta się na naszej ziemi wielkie drzewo przynoszące owoce zbawienia. Niech rodzi nowych i odważnych głosicieli i wyznawców, kochających Kościół, za niego odpowiedzialnych, prawdziwych heroldów wiary, nowych ludzi plemię, które rozpali pochodnie wiary i wniesie ją płonącą w progi trzeciego tysiąclecia. Krzyżu Chrystusa, bądźże pochwalony. Krzyżu Chrystusa, bądźże pochwalony. Na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Z Ciebie moc płynie i męstwo, Tobie jest nasze zwycięstwo.
Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo. Na wieczne czasy bądźże pochwalony. Ta sama krew Cię skropiła, która nas z grzechów obmyła. Ta sama krew Cię skropiła, która nas z grzechów obmyła.
Bardzo wielu was się tu zgromadziło, jakby Siedlce liczyły milion. Bogu dzięki. Nie wiem, co mówicie, ale myślę, że mówicie dobrze.
Błogosławieństwo apostolskie Ojca Świętego, które za chwilę przyjmiemy, poświęca kamienie węgielne pod budowę nowych kościołów, wianki trzymane w dłoniach i wszystkie przedmioty kultu religijnego. Podczas procesji z darami Ojciec Święty ofiarował naszej diecezji dar w postaci złotego kielicha. Pochylcie głowy na błogosławieństwo.
Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Pomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa.